There was once a day.
Cześć, witajcie. Pamiętacie może, jak w sumie prawie 3 miesiące temu nagrałem taki odcinek, gdzie pokazuję projekt tego właśnie statywu w sumie uchwytu do statywu na telefon, na smartfona. Tak, minęły 3 miesiące i tak wygląda ten design aktualnie. Przeszedł on naprawdę wiele zmian. Jednakże sama zasada działania pozostała bez zmian. Natomiast tutaj największym wyzwaniem było zaprojektowanie tej części z tymi zatrzaskami. Zaprojektowanie, ale później też dobranie odpowiedniego materiału, żeby był elastyczny, uginał się, zatrzaskiwał tutaj na tych wybraniach, także było to nie lada wyzwanie, ale koniec końców udało się to zaprojektować, dobrać optymalne parametry. Także w tym odcinku pokażę Wam, jak te druki wyszły i zmontujemy sobie ten statyw. Także zapraszam do oglądania. Cześć, a oto właśnie wydrukowane części, które zaprojektowałem. Mogliście to zobaczyć w poprzednim odcinku. Jak widzicie, różni się to od projektu, który mogliście zobaczyć w poprzednim odcinku, Quick Design. No, ponieważ tutaj ten design się nie sprawdził i musiałem dużo pozmieniać, a w zasadzie w sumie chyba wszystko, począwszy od materiału po zasadę działania, ale zacznijmy od początku. Materiał, tak? Jak widzicie, to jest polipropylen, który się cechuje dosyć fajną elastycznością. Próbowałem też to robić z flexa. Z flexa niestety te skrzydełka się tak wyginały dosyć mocno. No i postanowiłem też podzielić ten model tak, aby powiedzmy, jeżeli te skrzydełka się zużyją, można było go po prostu wymienić i nie drukować tej całej części. Także taka mała sztuczka z maintenance'u tak zwanego. A reszta to w sumie się nie zmieniła, czyli tutaj mamy górną część, no i ten suwak tak naprawdę odbijany na sprężynie. No i co? I teraz trzeba się wziąć za złożenie tego wszystkiego, więc zacznę od wtopienia takich wkładek, tak zwanych insertów, właśnie tutaj we wcześniej przygotowane otwory w tym wydruku oraz w tym, żeby po prostu za pomocą tych otworów później go skręcić z podstawą. Bierzemy się.
Aby umiejscowić taką wkładkę gwintowaną w otworze, ja robię to w taki sposób, że nagrzewam lutownicą inserta i następnie powoli naciskam lutownicą na tego inserta i tak jak możecie zauważyć, on po prostu się w ten otwór wtapia.
I like you, I can't wait. A first time, a first date.
Gdy już wtopiłem inserty w moje druki, to pozostaje tak naprawdę wszystko ze sobą poskładać. Więc jak widzicie, wszystko do siebie pasuje, ale tutaj niestety troszkę ten wydruk mi się podwinął. No niestety polipropylen nie jest łatwym filamentem w druku. Drukowałem go na boku po to, żeby zwiększyć wytrzymałość tych skrzydełek. No i niestety troszkę mi się podwinęło, ale no myślę, że to nie będzie miało wpływu na funkcjonowanie tego uchwytu do statywu. Także skręcam sobie te dwa druki i zaraz przejdziemy do pozostałych elementów.
Notice too, sneaking looks up and down from across the room.
Przyszedł czas na montaż górnego uchwytu, gdzie będzie mocowany smartfon. Zaczynam od włożenia sprężyny w gniazdo szczęki przesuwnej, a następnie sprężynę nakładam na bolec konstrukcji i skręcam górną część do dolnej za pomocą śrubek. Wszystkie elementy wchodzące w skład tego złożenia powinny zostać przesmarowane, dlatego teraz za pomocą smaru do łożysk tocznych smaruję te wszystkie elementy w miejscach obrotowych i tak dalej. W sumie najlepiej użyć do tego celu smaru silikonowego, no ale na tamtą chwilę obecną nie miałem takiego smaru, więc wykorzystałem to, co miałem.
Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good.
Aby smartfon włożony w uchwyt nie mógł się przesuwać ani wypaść, to do szczęki stałej oraz przesuwnej przyklejam po jednym kawałku gumy ryflowanej. Jak widzicie, uchwyt jest gotowy. Uchwyt umożliwia ustawienie smartfona zarówno w pozycji pionowej, jak i poziomej. Kluczowym elementem konstrukcji są zatrzaski, tak jak wcześniej tu Wam wspominałem, które utrzymują uchwyt w określonej pozycji i pozwalają na jego obrót. Dobór odpowiedniego materiału dla tej części okazał się kluczowym dla funkcjonalności tego projektu. Ja ostatecznie do mojego projektu przy tej części wykorzystałem polipropylen.
który cechuje się wysoką elastycznością i odpornością na zmęczenie materiału. Dzięki temu zatrzaski działają prawidłowo, jak widzicie są sprężyste i nie łamią się nawet po wielu cyklach użytkowania. Próbowałem również wykonać tą część z innych materiałów. Tu możecie zobaczyć na przebitkach w shorcie, który wstawiłem. Tam są też części pokazane z TPU. Niestety te części okazały się zbyt giętkie, nie zapewniały odpowiedniego chwytu i nie utrzymywały części w żądanej pozycji. Z PLA próbowałem Silk, był problem z tarciem i pękaniem. Także wnioski są takie, że jeżeli element ma być sprężysty, warto wybrać materiał o odpowiedniej elastyczności, ale jednocześnie wystarczającej sztywności, na przykład tak jak w moim przypadku z polipropylenu. No i na sam koniec wypadałoby włożyć ten uchwyt do statywu i zobaczyć, czy dobrze zmierzyłem to gniazdo. Jak widzicie, wszystko pasuje, uchwyt jest ok. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeżeli chcecie więcej odcinków z drukiem 3D, z jakimiś poradami, jak projektować takie rzeczy pod druk 3D, powiedzmy tego typu mechanizmy, odzywajcie się w komentarzach, piszcie też swoje opinie, czy Wam się podobało, czy nie, czy ten poradnik Wam się przydał. Jeżeli chcecie, abym udostępnił te pliki do tego projektu gdzieś w Thingiverse, również piszcie w komentarzach. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, a tymczasem widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć!